Siema, z tej strony Marcin alias Cejot. Witam was wszystkich serdecznie w kolejnym materiale na kanale po lekkiej nieobecności. Dziś kolejny szybki unboxing i recenzja produktu marki Trust G X T, a dokładniej klawiatury gamingowej Asta, mechanicznej klawiatury R G B. Produkt dociera do nas w solidnym opakowaniu wypełnionym grafikami i informacjami o produkcie. W środku oprócz produktu głównego znajdziemy też broszurę informacyjną, skróconą instrukcję obsługi oraz naklejkę G X T. W instrukcji znajdziemy diagramy odnośnie sterowania funkcjami dodatkowymi, ponieważ klawiatura nie ma dedykowanego oprogramowania. Sama klawa prezentuje się bardzo schludnie, design jest prosty, a budowa wbrew pozorom bardzo kompaktowa, pomimo jej pełnego layoutu. Zewnętrzna część obudowy wykonana została całkowicie z A B S u, natomiast w jej środku mamy metalową płytę, dzięki której jej waga została zwiększona i nie musimy się obawiać omyłkowego przesunięcia klawiatury podczas rozgrywki. Od spodu znajdziemy cztery gumy antypoślizgowe oraz dwie stópki do jednostopniowej regulacji pochyłu i co ciekawe kluczyk do ściągania keycapów. A pod nimi znajdziemy liniowe przążniki G X T Red, których żywotność to pięćdziesiąt milionów kliknięć. Czas reakcji naszej klawiatury to około pięć milisekund, a częstotliwość raptowania to tysiąc herców. Jeśli chodzi o samo połączenie, to do dyspozycji mamy dwa metry kabla zakończonego pozłacaną końcówką U S B z filtrem ferrytowym, schowanym pod naprawdę grubym i solidnie wykonanym oplotem z tworzywa sztucznego. Na uwagę zasługuje też fakt, że sam kabel możemy w bardzo prosty i wygodny sposób zaaranżować względem własnych predyspozycji w trzech wariantach, co jest bardzo fajną i rzadko spotykaną funkcją. Co do samego podświetlenia mamy siedem presetów do wyboru. Niestety samego koloru podświetlenia nie możemy zmieniać, klawiatura świeci się w kolorach tęczy od góry do dołu, natomiast możemy wyregulować szybkość i jasność tego podświetlenia.
Dodatkowo mamy do dyspozycji jedenaście klawiszy funkcyjnych schowanych pod klawiszami od F jeden do F jedenaście, dzięki czemu wyregulujemy w szybki sposób chociażby głośność, przewiniemy utwór, czy też odpalimy przeglądarkę. Z funkcji typowo gamingowych znajdziemy blokadę klawisza Windows, którą w tym przypadku producent nazwał Game Mode, oraz anti-ghosting, czyli możliwość wciśnięcia większej ilości klawiszy naraz. A teraz mały test głośności oraz porównanie do klawiatury opartej na Blue Switchach. Czas na moją skromną opinię. Trust po raz kolejny postawił na solidną konstrukcję bez specjalnych udziwnień. Ja sam użytkowałem klawiaturę przez około miesiąc i grało, jak i pracowało mi się na niej bardzo wygodnie. Sam dochodzę do wniosku, że jej prostota to najlepsza funkcja, ponieważ oferuje nam to, czego najbardziej potrzebujemy. A podczas długich sesji to właśnie komfort, który ona dostarcza, jest najważniejszy. Można by się doczepić kilku rzeczy, mianowicie tego podświetlenia, ale jest to klawiatura mechaniczna w kwocie poniżej dwustu złotych, a podświetlenie R G B to kwestia gustu, więc przemilczę ten temat. Jeśli szukacie prostej, nieskomplikowanej, a porządnej klawiatury do kwoty dwustu złotych, to Asta jest jedną z opcji, nad którymi można się poważnie zastanowić. Ja sam osobiście polecam. I tym jakże miłym akcentem kończymy na dzisiaj. Pamiętajcie o zostawieniu kciuka w górę, jeśli materiał Wam się spodobał, oraz o zasubskrybowaniu, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Trzymajcie się zdrowo i do następnego. Bajo!